Nie wiem, gdzie lecę, Ola mnie gdzieś zabiera.
No jak myślisz, gdzie lecisz?
Malta, albo y, Dania, albo Irlandia. Obstawiam te trzy rzeczy. Dublin. Dublin. Jeden z moich typów. Jeden z moich typów. Kicia idzie do nas. Kocia mama jest spełniona.
Ukradnę ją.
Dzień dobry, kochani. Z tej strony Tarantino po wylewie i Ola. Przegapiliśmy nasz samolot do Amsterdamu, więc właśnie na szybcika kupiliśmy nowe bilety i idziemy znaleźć jakiś hotel. Przebukowanie sto eurasków.
Hello, darkness, my old friend.
Nie polecamy.
Nie polecamy.
Plus jeden dzień w Dublinie.
Dwa kajki.